Jak youtuberzy próbują okradać złodzieja Diviego, powstała masa kanałów, które kopiują jeden do jeden to co Divi, chcąc zdobyć zasięgi, kolejne ohydne filmy Minecraft, kontrowersje wokół Tidzimiego odnośnie botów na jego live'ie i jak faktycznie było. Znamy zwycięzcę nagrody najlepszego streamera Minecraft, Jawor jako pierwszy polski twórca testuje Apple Vision Pro, a na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych newsów ze świata oraz nowości z YouTube'a. Cały czas totalnie rozwalacie system zaangażowaniem w filmy, także teraz wystarczy, że dobijecie tutaj 950 łapek w górę, a już za 2 dni dostaniecie nowy odcinek, a na 1500 lajków w 24 godziny robimy maraton newsów, także zostaw teraz lajka, bo jest warto. A żeby żaden temat ani news cię widzu nie ominął, zostaw teraz suba z dzwoneczkiem, bo każdy kto go ma zawsze jest ze wszystkim na bieżąco. A zacznijmy dzisiejsze newsy od ciekawego i przyjemnego tematu odnośnie popularnego twórcy Jawora, którego to możecie kojarzyć z gier, jak i z kontentu w prawdziwym życiu, który to tworzy już od ponad 3 lat. Ale sam temat nie tyczy się tylko jego osoby, a również nowych okularów VR Apple Vision Pro. Gdyby ktoś nie wiedział, co to VR, to jest to wirtualna rzeczywistość, dzięki czemu na przykład możemy grać w gry jeszcze bardziej realistycznie się czując i wczuwając się w samą grę, jakbyśmy to faktycznie byli jej postaciami. Jednakże wszystko ma swoje plusy i minusy, a Apple, jak to Apple, stworzyło takowe okulary, tylko oczywiście musieli dodać coś od siebie, bo nie są to zwykłe okulary VR, tylko niekoniecznie z wirtualną rzeczywistością, a po prostu z rzeczywistością. I mówiąc wprost, jak i pokrótce, przez takie coś możecie mieć komputer przed oczami i chodzić z nim gdzie tylko chcecie. Ale z racji, że oczywiście urządzenie to nie jest dostępne aktualnie na ten moment w Polsce, a jedynie w Stanach, Jawor wybrał się właśnie do Stanów i chyba jako pierwszy polski tego typu twórca testował je przez 24 godziny. I według mnie jest to niesamowite, jak to może zmienić dosłownie wszystko, ale też przerażające, bo może to wpłynąć również negatywnie na przyszłość świata. Jednakże myślę, że na plus dla Jawora, bo może on również stworzyć na tym masę kontentu, a ciekawie jest się również o tym dowiedzieć więcej. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. 100 tysięcy lajków i jedziemy do Stanów je testować. Teraz przejdźmy do ostatnio popularnego tematu wokół Buddy, czyli jednego z największych polskich youtuberów. Mianowicie Budda od jakiegoś czasu zapowiada swój własny pełnometrażowy film, który będzie w kinach. Jak się teraz dowiedzieliśmy, już od 22 marca będziemy mogli właśnie tam go zobaczyć. To co wiemy o samym filmie, nie będzie on biografią Buddy, a po prostu większym projektem, bo jak sam Budda powiedział, na biografię jest on jeszcze za młody. Ale co ciekawe, to 700 osób już teraz mogło go zobaczyć, bo zorganizował on właśnie takie wydarzenie, w sumie to przedpremierową akcję promującą sam film. Dodatkowo Budda, jeśli chodzi o sam kanał, zapowiedział, że od niego w tym roku zobaczymy o wiele mniej treści, jeśli chodzi o też samą regularność, ale będą one totalnie lepsze jakościowo i oczywiście mocniejsze projekty.
również pewnie będą. Przez co teoretycznie poziom powinien się jeszcze bardziej podnieść. I szczerze mówiąc, faktycznie tutaj pisze się historia. I ciekawi mnie tylko, jaki będzie odbiór samego filmu, ale ja na pewno na niego pójdę, także subskrybujcie z dzwoneczkiem, a zawsze będziecie wiedzieć o wszystkim na bieżąco i dam wam moją opinię na pewno na filmie. A jeśli obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag kopia, a przypnę ci serduszko, no i oczywiście masz szansę pojawić się na naszej szefowskiej tablicy, tak jak te osoby tutaj za mną, które serdecznie pozdrawiam. Hashtag kopia w komentarzach. Teraz omówmy sobie naprawdę ciekawy i wyjątkowy temat, bo tyczy się on odpowiedzi oryginalnego twórcy na kopię śmiesznego, który to skomentował sam film. I co ciekawe, to po odpowiedzi oryginalnego twórcy nawet postanowił dać inspirację w opisie, ale jeszcze ciekawsze było to, że jego widzowie w komentarzach nie wiedzieli, że sam film jest skopiowany. A tak jest on skopiowany. Ale jak sam oryginalny twórca tego filmu napisał:
Szczerze mówiąc, nawet nie jestem wkurzony. Ten film jest wysokiej jakości i jestem zaszczycony, że uznali moją treść na za tyle dobrą, że można ją skopiować. Poza tym nadal nie jest to w porządku, ale przynajmniej nie skopiowali mojej klatki wideo po klatce, jak inne kanały.
Wszystko to zostało skomentowane na Xie i jak najbardziej ta opinia jest zrozumiała, bo mimo wszystko śmieszny nie skopiował tego na przykład jak inni twórcy potrafią skopiować, a chociaż trochę zmienił koncept, jeśli chodzi o ujęcia na filmie, mimo to i tak nie jest to dobre, jak sam twórca napisał, ale nie jest to aż tak złe, jakby mogło być w innym przypadku. Ale zanim przejdziemy do następnego newsa, warto abym opowiedział wam coś o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest sieć serwerów CraftMC.pl. CraftMC wy już zapewne bardzo dobrze znacie i mam nadzieję, że gracie, a jeśli nie, no to już wam mówię, o co chodzi, na czym możecie tam zagrać. CraftMC to serwer Minecraft, dzięki któremu dosłownie nie da się nudzić. Mówię to, bo gram sam naprawdę wręcz codziennie. Bo na samym serwerze jest masa różnorodnych trybów, dzięki czemu zawsze ktoś znajdzie coś dla siebie. Poczynając od te najnowsze, jak Box PvP, Anarchia, czy nawet Drop SMP, a może nawet RFSMP, po te nostalgiczne jak czysty Survival, Bed Wars, czy nawet gildie na wersji 1.8. Pamiętajcie również o wbiciu na serwerowego Discorda, bo tam macie więcej informacji o konkursach na rangi, które również możecie zakupić na stronie serwera. Także już po obejrzeniu tego filmu lećcie i grajcie na CraftMC. Serwer jest non-premium, dodatkowo możecie wejść na niego właśnie na każdej wersji Minecrafta. Także no co, zapraszam. craftmc.pl. Ostatnio mówiłem wam o działalności Krzesimira, jeśli chodzi o muzykę. No i szczerze mówiąc, jak widać, dalej ona się nie zatrzymuje, bo ostatnio była ta piosenka miłosna, później diss na jakiegoś typa, którego nikt nie zna, a teraz jest to kolejny diss, ale tym razem na chłopaka It's Tysi. No jak najbardziej powiem wam tak, uczuciowa i naprawdę przykra piosenka. Łezka mi poleciała, jak słuchałem. Krzysiu również zdisował go w sumie w opisie. Za Krystiano. Chłopak Tysi waży 150 kilo i nie jest Sigmą JZ. A tutaj niemiło, niemiło, ale no mocno. Widziałem też, że spodobała wam się moja piosenka na kanale IGX, więc serdecznie zapraszam. 1111 łapek w górę i wrzucam wam kolejną, więc <laughs> wiecie co robić. Teraz porozmawiajmy sobie o Blowku i jego ostatnich poczynaniach na YouTubie, ponieważ jakiś czas temu zauważyłem, że naprawdę zaczął on na nowo przykładać się do filmów. I co ciekawe, wydał on wczoraj kolejny film, w którym to przetestował 100 kebabów w całej Polsce. I szczerze mówiąc, są to ostatnio naprawdę fajne i ciekawe filmy, sam je oglądam i dajcie znać, czy oglądacie i czy lubicie Blowka. Teraz coś o Streamer Awards, czyli po prostu nagrody streamerów roku w danych dziedzinach. Jeśli chodzi przykładowo o streamera ogólnie całego roku, wygrał to oczywiście Kai Cenat. Jednakże co ciekawe, to również pojawiła się kategoria streamera Minecraft, którą zwyciężył Quacity. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, ale tak myślę. Ale jest to oczywiście popularny twórca, jeśli chodzi o Minecrafta oraz założyciel QSMP, czyli popularnego SMP za granicą. Wczoraj odbył się dość wyjątkowy live tidzimiego, a w zasadzie to nic wyjątkowego by się tam nie działo, gdyby nie to, co podczas losowego momentu na live się właśnie stało, gdzie to jego kanał dosłownie został zbotowany. I ogólnie dużo kontrowersji wylało się pod jego postem na społeczności,
Boty. Ktoś mi boty tutaj śmignął. <laughs> Błagam, tylko nie zepsuj mi algorytmu YouTube'a. Ledwo co się odbiłem. Jesus, ja pierdzielę. Coś się popsuło się i nie było mi słychać.
gdzie to tidzimi zapewne ironicznie napisał: ludzie mówią, że się kończę na YouTubie, kanał umiera, a wczoraj na live padły rekordy i ponad 18 tysięcy ludzi w jednym momencie. XD. I oczywiście nie każdy to zrozumiał, nie każdy zrozumiał również ironię tego posta i tak były to oczywiście boty, bo stałych widzów tidzimi na live miał około 400, a nagle skoczyło to do 3000, a później nawet do 18. Co warto wspomnieć, takie coś dzieje się naprawdę często. Jak już mowa właśnie o botach, to również C-Potworek się na temat nich wypowiedział, ale w kontekście botów w komentarzach, które również można bardzo często spotkać. Jest to dosyć dziwne, że YouTube nie potrafi nawet wykryć takich komentarzy, a twórca często samoręcznie musi to usuwać. Teraz przejdźmy do tematu odnośnie tego, co się dzieje aktualnie na polskiej scenie Minecrafta, jeśli chodzi o tak zwane kopiarki, bo jest ich naprawdę coraz więcej. Jest to w sumie zaskakujące, bo teraz dosłownie złodzieje okradają złodziei. I wiecie, no jak do niedawna divi ustanowił trend kradnięcia z zagranicy, przez co bardzo mocno się wybił, to teraz twórcy nawet nie kradną już z zagranicy, bo idą na jeszcze większą łatwiznę, kradnąc od polskich twórców. Czyli nawet nie chce im się już tłumaczyć filmów, bo wolą po tym samym języku sobie słowo w słowo powiedzieć to samo. Bo przecież łatwiej jest ukraść film od youtubera, który też go ukradł, nie? I powiem wam, że jakiś czas temu mówiłem wam o sytuacji Pikcza, czyli byłego gracza Anarchii SMP, jednakże wtedy mówiłem wam to w kontekście tego, czy on nie jest czasem Divim. I nie, nie jest. Jednakże nie zmienia to faktu, że zachowuje się naprawdę gorzej niż divi. Jest to śmieszne, bo dosłownie uważa Diviego za chyba niesamowitą osobę i mimo, że nim nie jest, to kradnie to samo co on, stosując nawet te tytuły co on 1 do 1. I Pikczu opiera na tym swój cały kanał. Mimo tego, że prywatnie do niego napisałem w tej sprawie już 11 lutego, gdzie to powstał o nim film, a co stało się z tym filmem, to zaraz wam powiem, bo to już w ogóle jest jakiś hit. Ja mu napisałem, że miałem o nim info już od dawna. Jednakże, aby dać mu szansę na poprawę, po prostu postanowiłem tego nie poruszać. Napisałem mu też, ale serio ogarnij trochę to, bo słabo to wygląda. A Pikachu napisał wiem, wiem i co najlepsze, już z nim obgadałem, usunął film. Chłop zamiast zmienić swoje postępowanie, wolał usunąć prawdę o sobie, żeby nikt się o tym nie dowiedział, mimo że sam o tym pisze. To jest niesamowite. I nie Pikachu, mimo tego, że wiedział, jak sam napisał, że słabo to wygląda, dalej robi to samo. Co najlepsze, stworzył całą ekipę, która robi to samo, a on jest głównym tego przewodnikiem i głównym przewodnikiem, od którego to biorą, jest Divi. Mogę również powiedzieć, że jedna osoba z ich składu prawdopodobnie się, można powiedzieć, wykrzaczyła i postanowiła mi napisać, jak to faktycznie wyglądało. Przykładowo, jak Pikachu nakazywał wręcz kraść shortsy od Diviego, tym mniejszym twórcom, pewnie jeszcze niedoświadczonym, ale co mam sądzić o osobie, która dosłownie pisze, że najlepszym sposobem na dużą ilość viewsów jest kopiowanie? Pikachu, weź trochę kurwa pomyśl. To nie koniec naszych dzisiejszych pięknych youtuberów, bo jest jeszcze jeden, a nawet pewnie i więcej. Widz nawet podesłał mi gościa, który robi to samo co Divi i nawet stworzył podobną nazwę co Divi, ale żeby nie dawać mu jakiejkolwiek atencji, wam tutaj go nie pokażę, jeśli chodzi o nazwę czy logo. Mimo wszystko mam pewne podejrzenia, kto to może być, ale jak na razie też nie będę się z wami nimi dzielił, bo po prostu są to moje domysły, a dowodów jest na to mało. Pamiętajcie, że każdy, dosłownie każdy nim może być. Tak samo jest z Divim. Ale jest to naprawdę przykre, bo do tego, co youtuberzy w dzisiejszych czasach robią, ci mniejsi, ci więksi, naprawdę przyczynia się to, że po prostu Minecraft będzie również upadał. Minecraft będzie upadał, bo komu będzie się chciało oglądać filmy, które zaraz będą ukradzione nawet od polskich twórców, że polski twórca będzie kradł od innego polskiego twórcy, to już będzie naprawdę powalone, a tylko do tego to zmierza. Teraz temat od was, a mianowicie ostatnio mówiłem wam o tragicznych shortsach dla dorosłych, które lądują na YouTube'a bez jakichkolwiek problemów. Co ciekawe, mój film przez to dostał ograniczenie, jednakże jeśli chodzi o zagranicę, takich twórców jest wiele, w Minecrafcie nawet. Spójrzcie sami na to. Zostawię to już bez mojego komentarza, ale ten temat robię tylko dlatego, że jest to żałosne, jak YouTube traktuje twórców. Woli promować filmy osoby, która narusza ich zasady, bo więcej zarabia niż osoby, która wręcz przeciwnie, pilnuje zasad, a w dodatku to właśnie takiej osobie wywala ograniczenie.
Widzowie, wlatuje bonusik i dzisiaj do testowania mam dla was serdecznie przygotowałem bananika, jak widzicie. Dzisiaj zdrowo. No i soczek jakiś taki o, też zdrowy nawet. I co? Testujemy, widzowie.
Proszę Państwa, bananik naprawdę aksamitny w smaku, naprawdę niesamowity, ale trzeba to czymś popić, więc popijamy soczkiem. Soczek taki o.
Soczek również niesamowity i widzowie wieloowocowy. Także pamiętajcie, zdrowo się odżywiajcie, widzowie. 1500 lajków i testujemy kepsa tutaj, w tym miejscu.
I co? Widzimy się za niedługo.